Każdy kraj, każde państwo, każdy naród ma coś, co jest najlepsze na świecie, albo co, co lubi się chwalić o tym. A my mamy Marsz Niepodległości, narodowa duma. Ja nie uczę Polaków, moje rodacy, nic. Ja tylko pokażę mój perspektyw, taki świeży, nowe oczy trochę, ale od was się uczę, z całym szacunkiem. Trudny um, okres w życiu, a nagle miałem taki perspektyw, że o, naprawdę doceniam życie. Widzę, jak to jest cudowne, że po prostu żyję, że oddycham, że mam codziennie dzień.
Hektik Hektor.
Dzień dobry, Polska. Jest <laughs> pół do szóstej, nie spałem w ogóle.
Dobry dzień, wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce.
Dobra, ale idziemy. Nie, Dzień Niepodległości. Dawaj. Dzień dobry. Dzień dobry.
A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, pora nastawić się na dobry dzień.
Marcin, Mikołaj, Celina.
Wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce. A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce.
Marsz Niepodległości to jest już tradycja, to jest już marka rozpoznawalna nie tylko w Polsce, ale także za granicą, nawet w dalekiej Australii.
Tak, bo proszę Państwa, mówiliśmy wielokrotnie, że polskość to jakaś przedziwna siła, która nawet obcokrajowców przerabia na Polaków. I mamy tutaj taki żywy przykład tego, że jak ktoś przyjedzie do Polski i ma wrażliwą duszę, to staje się Polakiem. Hektik Hektor, dzień dobry, witamy
Dzień dobry.
Twórca
Cię bardzo
Bardzo
internetowy, dzień dobry,
serdecznie.
miło. Dzień dobry.
witaj.
Dzień dobry.
Australijczyk urodzony w Sydney, który przyjechał do Polski, nauczył się języka polskiego, pokochał polską historię i ten nasz patriotyzm i bardzo, bardzo jesteś nam jakby bliski też, jeżeli chodzi o, o to, jak przeżywasz to wszystko, co się w Polsce dzieje. Czy wybierasz się dzisiaj na marsz?
No oczywiście, jak najbardziej. Jakbym nie mógł, to jest, wiesz, każdy kraj, każde państwo, każdy naród ma coś, co jest najlepsze na świecie, albo co, co lubi się chwalić o tym. A my mamy Marsz Niepodległości, narodowa duma, tyle rodacy, tyle patrioty, coś pięknego. Cały świat patrzy się i jest, bierze inspirację od tego.
Ale świetne jest to, że mówisz, że my mamy powód do dumy, czyli ty czujesz się Polakiem.
O, jak najbardziej, tak, tak.
A kiedy przyjechałeś do Polski?
Przyjechałem do Polski, wiesz, pierwszy raz o dwanaście lat, jak miałem dwanaście lat, jako mały chłopiec i już od razu mnie Polska złapała za serce, nie? Po, później taki miałem i ci Australijczyk, czy Polak i wtedy zadecydowałem, nie, nic nie miałem poza rodziną w Australii, coś brakowało, a tutaj moje dziadki, moje pradziadki, moje wszystkie, tak, i tutaj jakoś ciągnęły, zaczynałem się uczyć naszą historię, tradycję, sposób życia, kultura,
Korzenie, tak?
Języka wreszcie. Świetnie mówisz, świetnie mówisz po polsku.
języka, jedzenie.
Ile ci to zajęło czasu?
<laughs> Był nawet pierwszy język, ale po prostu później po angielsku wszystko i trochę teraz akcentem, nie? Ale coraz lepiej uczę się, doczepiam się dokolwiek, ktokolwiek by pozwalał z rozmowy i z całym szacunkiem zawsze polski sposób i ćwiczę ten piękny nasz język.
A powiedz, Hektor, tak podróżujesz po świecie i no masz też taki dystans australijski, że się tak wyrażę, no nie jesteś w tym naszym polskim sosie. Dlaczego to jest tak dla, dla ciebie unikalne, ten polski marsz, Marsz Niepodległości? I co takiego jest w tym patriotyzmie polskim, że cię ujęło?
W tej chwili na całym świecie jest taki, wiesz, moda, biały wstyd i tak dalej. Bardzo w Australii, żeby o, e, zbierać twoją flagę albo machasz, to jest bardzo źle.
Widziane, tak?
Tak, widziane, dokładnie. Tak my myślą, że nikt tak nie chce robić w dumny sposób. A tutaj w Polsce nie, że tylko robimy, ale zobaczyć na dzisiaj na marsz, prawie co drugi człowiek będzie. I dlatego to nie jest trudno dla ludzi wmieścić to w głowie, że dlaczego? Bo nie znają naszą historię. I jak, dlatego moje robię filmy dużo po angielsku też, wytłumaczę naszą historię. Przeżyliśmy to, to tyle przeżyliśmy, nie? Ostatnie dwieście, dwieście pięćdziesiąt lat, więcej niż nikt na świecie. A my teraz, że mamy tą chwilę, w którym możemy machać tą flagę, barwy, być dumny Polak i otwarty sposób, no to jak najbardziej. Ja to uczę się od Polaków, bierze inspirację od was. Ja nie uczę Polaków, moje rodacy, nic. Ja tylko pokażę mój perspektyw, taki świeży, nowe oczy trochę, ale od was się uczę, z całym szacunkiem.
Jesteś najlepszym ambasadorem Polski za granicą. A jak postrzegana jest Polska za granicą? No, w Australii na przykład.
Powiem szczerze, Australia jest taki kraj, wyspa, nie ma nikogo za granicą. Czasami tak, jak tak mieszkasz, zapominasz, że nawet coś jest za granicą. No to dużo ludzi nawet prawie, to jest nawet e, szalone powiedzieć, nic prawie nie wiedzą.
Nie wiem.
Tak, ale um, jak troszeczkę znają, zaczynają się teraz więcej, bo ten media społeczeństwo pozwala nas pokazać te piękne obrazy i te są sa, sa, takie popularne, wiralowe, jak Polacy pokazują, dlaczego oni tak robią? Czego nie się wstydzą się? Dlaczego my się wstydzimy, a Polacy nie? I bardzo się ciekawiają, nie? I wtedy bardzo szacunek, bardzo się uczą i
Ale tak, ty powiedziałeś, że uczysz się od Polaków, jak można być patriotą, dumnym z, ze swojego kraju i historii, ale my także się uczymy, bo musimy Państwu powiedzieć, że Hektor jak wszedł tutaj, to od razu ustawił jedną kamerkę tam z boku, swoją, nagrał wejście, nagrał wyjście, cały czas jest w kontakcie ze swoimi obserwującymi i myślę, że taka właśnie nawet, wiesz, zdecydowanie i, i fantazja w nagrywaniu i w pokazywaniu.
Będzie zapis tej rozmowy.
Tak, no to to jest coś, czego my z kolei możemy się uczyć, bo my przyjmujemy pewne rzeczy jako naturalne, no tak się dzieje od lat, no to po co o tym mówić? A właśnie jest potrzebny taki Australijczyk, który y, pokazuje to, że to jest coś niebywałego, proszę Państwa.
Jak to się stało właśnie, że zostałeś w ogóle twórcą internetowym?
Miałem marzenie, wiesz, przeżyłem kilka rzeczy, taki trudny um, okres w życiu, a nagle miałem taki perspektyw, że o, naprawdę doceniam życie. Widzę, jak to jest cudowne, że po prostu żyję, że oddycham, że mam codziennie dzień. I nie bierze jako to, jako coś oczywistego. Chciałem to podzielić i zaczynałem tak y, przede wszystkim, a później po moje wszystkie um, podróże i tak dalej. Tutaj jestem w Polsce i ta miłość do Polski od bardzo młodym wieku, teraz mogę to pokazać w taki głośny, mocny sposób. I wszyscy Polacy robimy to w naszym sposobie, nie? Ale to jest mój sposób i będę to robić z całym sercem, miłością i pasją do naszej pięknej Polski.
A propos miłości, to jeszcze zapytam cię, bo jest taki film, na pewno go już widziałeś, Żona dla Australijczyka. Nie widziałeś?
Nie, nie. To polski film?
Musisz zobaczyć.
Stanisława Barei.
Stary film, tak?
No tak, musisz zobaczyć.
Ale bez... <laughs> Ale nie obrażę, bo ja w ogóle filmów nie oglądam, tylko to.
Ale zobacz, bo to jest akurat o tym, jak Australijczyk szuka żony w Polsce.
Okej. Okej. To nie, że tylko polskie, ale po prostu okej, okej.
W Polsce, w Polsce.
Także wiesz, jeżeli chodzi o takie związki polsko-australijskie, to to jest najlepszy łącznik, jak wiemy.
Okej.
Jest też taki twórca internetowy, nazywa się Patrick Ney, Brytyjczyk z kolei, nie wiem, czy się znacie.
Brzmi dobrze. Aha.
On najpierw poznał swoją żonę Polkę, potem przyjechał do Polski, zakochał się tutaj w naszym kraju i podobnie jak ty, właśnie z perspektywy osoby zagranicznej czy obcokrajowca, opowiada o tym, jakie to jest niezwykłe, co się w Polsce dzieje. Także to jest, proszę Państwa, nie powiem taki trend szeroki, bo nie znam bardzo wielu takich ludzi, ale was dwóch już znam i widzę, ile dobrego robicie dla, dla Polski, mówiąc o tym swoim znajomym czy przyjaciołom gdzieś tam za granicą, jak tu w Polsce jest inaczej.
Mhm.
Zresztą Patryk wychowuje swoje córeczki też w takim patriotycznym nurcie, zawsze biorą udział w takich marszach czy wydarzeniach, ładnie, tak patriotycznie ubrane, więc to też ten obraz idzie w świat dzięki mediom społecznościowym.
No.
Może być to coś, co możemy eksportować, proszę Państwa. Patriotyzm i duma to nasz towar eksportowy.
I ten obraz idzie nie tylko z Marszu Niepodległości. Pokazujemy ci, jesteś na przykład w górach. Gdzie byłeś w Polsce?
Ha, ha, ha. Dawaj, by, byłem na wsi, byłem w Kluszkowce, ten film. Cudownie tam się na nartach jeździ. To pani, piękna pani, tak mi rozśmiechała, taka śmieszna, taka miła. Polacy jest taki stereotyp, zimni, nie od razu ciepli, nie od, od razu otwarci. A ja poznałem tyle piękne momenty i nagle, i to za kamerą, to nie jest coś innego. Ja bym to zrobił bez kamera czy z kamerą. Ja tylko Tak, ja chodzę i uwielbiam ten kontakt z ludźmi, nie?
Tak samo by było.
I dlatego ja tak łapam zawsze, staram, nie tylko nie kogoś twarz, ale ja jestem z tym ekranem z tobą, to my razem i gadam i staram się jak naturalnie, bo to jest dla mnie cudowny moment, który ja tak doceniam. I jak od, od czasu do czasu się uda na aparat, no to chcę to podzielić i pokazać tą piękną drugą stronę Polska, bo to też piękne.
To na koniec jeszcze powiedz, Hektor, proszę, skąd twoi przodkowie wyruszyli do Australii? Jaka część Polski tutaj jest taka twoja rdzenna?
Z, wa z Warszawy, z Praga Północ, Praga Południu. W sześćdziesiątych, siedemdziesiątych lata, no to grubo tam wtedy było.
Mhm. Mhm.
Kto wie, wie. I no, wtedy przyszli do Australii i ta, teraz dalej tam są, ale odwiedzają, kiedy mogą.
Mhm.
I uczyli nas w bardzo piękny sposób o Polski, wiele rzeczy.
No i nauczyli cię skutecznie. A który to będzie twój Marsz Niepodległości?
Trzeci, trzeci.
Trzeci marsz.
<laughs>
To szukajcie Hektora, drodzy Państwo, jak znajdziecie się w promieniu jego działania, to na pewno zrobi z wami rozmowę, nakręci i to też pójdzie w świat, więc dziękujemy bardzo, że jesteś z nami tego dnia i że mówisz o Polsce tak pięknie i z takim entuzjazmem i miłością.
Ja ogromnie wam dziękuję i w każdym dziękuję, bo wiesz, tyle rzeczy mówią o tym marszu źle, negatywnie i tak dalej, a co mnie y, poznało tam jest coś zupełnie inaczej rzeczywistość, coś pięknego. Jestem bardzo wdzięczny, naprawdę. Dziękuję was, Polsko.
Love Life!
My też dziękujemy.
<laughs> Świetnie jest. Bardzo dziękujemy i do zobaczenia na marszu w takim razie.
My te, my też dziękujemy.
Tak, super. Do, do zobaczenia.
Wychodzimy, chyba poszło dobrze. Love Life, do zobaczenia.
Hektik Hektor.